Dzisiaj media obiegła bardzo smutna wiadomość o śmierci pana Macieja Damięckiego. Jak go pani wspomina?
Nie znałam go osobiście, znam jego dzieci oraz żonę i zawsze wydawał się osobą bardzo życzliwą i profesjonalną. To było główne. Pamiętam jego kreacje aktorskie i też chyba taką ciepłą serdeczność, którą widać było w uśmiechu, kiedy spotykał się z widzami czy ze swoimi wielbicielami. No myślę, że taki czas odchodzeń nadszedł. Krzysztof Jaślar, którego pamiętam, z którym wielokrotnie rozmawiałam, przecież także kilka dni temu umarł. Teraz pan Damięcki. Taki czas, ale myślę, że wszystkie te śmierci pokazują nam, że my też umrzemy, więc tym bardziej trzeba starannie przeżywać życie, szanować każdy dzień i po prostu cieszyć się tymi spotkaniami, o których mówiłam, że nie można zaniedbywać ludzi i nie można po prostu mówić, że odkładamy życie na później. Żyje się tu i teraz i nic dwa razy się nie zdarza.
Grałem z Maćkiem wielokrotnie.
A jak pan go wspomina?
Nie będę tu wspominał, nie ja jestem od wspominania. Przepraszam bardzo, mogę tylko złożyć wyrazy naprawdę, no, kondolencje dla wszystkich bliskich.
Bardzo taki brat łata człowiek, kolega. No szkoda, że tak szybko, za szybko.
Pojawił się uśmiech na pani twarzy, jak zaczęła pani o nim mówić, a jakieś takie najpiękniejsze wspomnienie związane właśnie
Nie mam takich wspomnień, dlatego że my nie mieliśmy aż tak dużego kontaktu w trakcie naszych życiorysów. Natomiast te kontakty, które były, no były takie jasne bardzo, właśnie takie jak powiedziałam.
Jadąc tutaj na tę galę, dowiedziałam się o śmierci pana Macieja. Każde odejście kolegi z zawodu jest dla nas, jako dla środowiska bardzo trudne. Ja pana Macieja poznałam raz, przywitaliśmy się i poznałam go jako sympatycznego, bardzo ciepłego człowieka. Natomiast moje myśli w tej chwili kieruję w stronę Mateusza i Matyldy. Ciepłe i bo wiem, jak to jest stracić tatę. I to jest bardzo trudny w tej chwili dla nich czas. Ślę im naprawdę bardzo dużo ciepłych, ciepłych uczuć i myśli.